BioShock.
Pierwsze co, wchodzimy w link podany w opisie, wchodzicie sobie na stronę Graj po polsku i teraz tak, BioShock Remaster Steam oraz GOG oraz Epic. Na Epiku też spolszczenie działa. Pobieramy to spolszczenie. Dobra, mamy już pobrane spolszczenie, ikonka będzie wyglądała tak samo jak ikonka gry. Klikamy dwa razy. Dobra, przechodzimy dalej. Zgadzamy się. Tak. I teraz tak, musimy po prostu wybrać folder, w którym znajduje się gra i to wszystko. Klikamy zainstaluj. I ostatnim krokiem jest oczywiście odpalenie Epica i sprawdzenie, czy instalacja przebiegła pomyślnie. Odpalamy sobie grę. I oto mamy BioShocka w wersji 1.0 po polsku. Tylko najważniejsze, tak samo jak przy Dishonored, trzeba wejść w opcję i zmienić to, żeby wszystkie napisy wyświetlały nam się podczas gry. To wszystko. Jeżeli materiał się przydał, zostaw lajka, komentarz i podaj go dalej. Na razie.